Dziś już niewiele osób zdaje sobie sprawę, że w miejscu skrzyżowania ulicy Królewskiej i Placu Inwalidów, nieopodal Parku Krakowskiego, znajdowało się miejsce budzące strach, którego zła sława sięgała daleko poza granice Krakowa. Była to siedziba Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, nazywanego potocznie Ubecją lub Bezpieką. Dom mieszkalny profesorów U J przy Placu Inwalidów cztery został wzniesiony w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem do tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem. Był to elegancki budynek z wygodnymi mieszkaniami. W listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy wysiedlili z tego budynku mieszkające tu rodziny profesorów aresztowanych w Sonderaktion Krakau. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku opuszczony przez Niemców budynek zajęła Bezpieka. W następnym roku U B stopniowo zajmowało sąsiadujące budynki. W wyniku tego na własne potrzeby zajęli cały kwartał kamienic pomiędzy Placem Inwalidów, ulicą Lea, ulicą Józefitów i dzisiejszą ulicą Królewską. Kamienice zostały przystosowane do nowych zadań. Urządzono areszt w piwnicach kamienic znajdujących się od strony Placu Inwalidów. W zbiorach Muzeum Historycznego Miasta Krakowa znajduje się wyjątkowy eksponat, świadectwo bolesnej przeszłości. To drewniane drzwi z celi U B przy Placu Inwalidów cztery. Na drzwiach więźniowie pozostawili napisy, które komuś tak bardzo przeszkadzały, że zadał sobie wiele trudu, żeby je zniszczyć. Według danych wywiadu Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w areszcie przy Placu Inwalidów przebywało prawie pięćset osób. To za tymi drzwiami przetrzymywano przesłuchiwanych. To za tymi drzwiami ukryte było cierpienie tych, którzy przysięgali walczyć o niepodległość Polski aż do ofiary życia swego. Naszym obowiązkiem jest o nich pamiętać.